Witajcie moi drodzy, z tej strony Dante i kontynuujemy sobie naszą kampanię z Red Alert w zremasterowanej wersji i toczymy oczywiście kampanię aliancką. Ostatnio udało nam się po paru podejściach ograć misję dziesięć na jednego, ale jestem całkiem zadowolony, ponieważ w końcu się udało. Kluczem okazała się zbieraczka. I jeżeli chcecie sprawdzić dlaczego, to zapraszam, będzie karta na, na timeline'ie YouTube'a. A tymczasem kontynuujemy sobie tą kampanię. E, mamy misję Opowieść Tani. Uratuj Tanię. Twój szpieg może ominąć niewykryty yy, każdą jednostkę wroga z wyjątkowym, z wyjątkiem, przepraszam, psów. Skieruj go do fabryki broni w pobliskiej bazie Sowietów, gdzie porwie ciężarówkę i uwolni Tanię. Z pomocą Tani zlikwiduj obronę przeciwlotniczą, przeciwlotniczą na wyspie, a przybędzie po nią transporter. Następnie zniszcz pozostałe radzieckie budynki jednostki. E, dobra, mamy do, wybra- do wybrania północ, centrum, południe, to bierzemy północ. Po wprowadzenie sobie zobaczymy.
Government leaders have abandoned the capital and are now hiding in exile. Information out of occupied Athens has been sporadic, but Soviet forces are indeed in control of the capital as well as much of the outlying territories in Greece. In the city, fighting among Allied and Soviet troops continues, but the Allied death toll is rising rapidly.
Ta grafika mi przypomina trochę coś, co było użyte w Tekkenie.
Now it remains to be seen if Allied forces will be able to weather this onslaught intact.
U.
Reacting to this latest assault, Allied diplomats led the United Nations in a two hundred eighty-one to seven vote that, in approving a unique military funding initiative aimed at increasing global Allied support. This proposal calls for the formation of a global defense agency to be temporarily established in an as yet unnamed European capital.
Czyli mieliśmy tutaj wprowadzenie do fabuły
Oh. Ooh.
z Command and Conquer Tiberian. A tu co się dzieje?
Such a pretty face. Where is Professor Einstein? I was hoping you'd say that.
Nie, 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 słuchajcie, nie, nie, dobra, przewijam, to gramy. Eee. Ojejku.
Government
Dobra.
Reinforcements have arrived.
Dobra, musimy szpiega tutaj.
Timer started. thirty minutes remaining.
Commander.
Szpieg nie lubi się z psami, no dobrze.
Yes, sir.
Aha, tu idą następne hałhały. Tu musimy ukraść tę ciężarówkę, tak?
For king and country.
Dobra, tu idą jakieś te pieseły.
On my way. For king and country. On my way.
Dobra, tu nie przejdziemy. No i co teraz zrobić? Aha, czyli musielibyśmy...
For king and my way. For king and country.
O, o, idą piesy.
Indeed. Indeed. For king and country.
Czy one mają jakiś e, algorytm? Tak, który je prowadzi?
Indeed.
Jak najbardziej.
For king and country. On my way. For king and country. On my way.
Nie, piesy idą. Nie, no nie, już, już go dopadły, no przecież nie powinny, no.
On my way.
Jaki...
Unit mission failed.
No dobra, to jeszcze raz. Z jakiego, kurczę, zasięgu one łapią, nie?
Reinforcements have arrived. Timer started. thirty minutes remaining.
Commander. For king and country. For king and country.
Ale for king and country, czyli jest Brytyjczykiem. Dobra, one tu sobie siedzą, tak. Tu idą. Czyli co? Czyżby, czyżby trzeba się było dostać trochę tam dalej? Hmm. One tu dochodzą. No to tu nas złapią. Złapią od razu, przepraszam. Hmm. Trzeba by było...
On my way. For king and country.
Może to jakoś tak zrobić, wiecie.
On my way. For king and country.
O nie, już idą. Idź na górę.
On my way. For king and country.
Może.
Indeed.
Pieseły tu nas nie zauważą. Dobra.
Indeed.
A, zauważyły.
Unit mission failed.
A mają takie te... Szaliczki. Dobra. Nic się nie udało. Eee, ewentualnie... No nie.
Reinforcements have arrived.
No nie przejdzie tutaj.
Timer started.
Chociaż no może się uda jakoś...
thirty minutes remaining.
For king and country. For king and country.
Tutaj wiemy, że już się nie uda przejść.
For king and country. On my way. For king and country. On my way. For king and country.
A, czyli on jest w stanie... Jakiś...
On my way. For king and country.
Hałhały nas nie złapały?
Indeed.
Tak jest, dobra. Czyli mamy, powiedzmy, pierwsze rozwiązanie sprawy.
Indeed. Indeed.
Indeed, indeed. Teraz trzeba zrobić tak, żeby...
For king and country. Indeed. For king and country.
Okej.
On my way.
Tu nie przejdziemy, bo są bariery.
For king and country. On my way.
Dobra. O nie, chodź tu, przyjacielu.
Commander. For king and country. On my way.
Hmm.
Indeed. On my way. On my way.
Okej, one tu idą sobie. Czy one robią taki, taką rundę? Czy du-, duża jest ta luka czasowa? No niezbyt.
On my way. For king and country.
One się tu zatrzymają i potem tu. Trzeba tak. Chyba wtedy przejdą tu. Przeanalizujmy. Dobra, tu się zatrzymają. I teraz tu na górę pójdą. I teraz jeszcze, słuchajcie, chwilę. One mają około... No, tam to idą na szybko, to dziesięć sekund trwało. Hmm. No, powiem wam, że...
Indeed.
No, spróbujmy.
Indeed. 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 For king and country.
Building infiltrated.
Dobra, ukradliśmy tą ciężarówkę. O nie, kolejne piesy. No, trochę tych jednostek mają. O kurczaczki. Całkiem sporo.
Commander.
Building infiltrated.
That's all you got? <laughs> Kiss it bye-bye. What's up? I'm there. Let's rock. I'm there. I'm there.
Dobra. Holender leci.
I'm there.
Hał, hał. Zabij go.
Cha-ching!
Dobra, szagi.
Let's rock.
No i nie powiem, to teraz jakiś helikopter wylądować, czy coś takiego?
I'm there. I'm there.
No i co?
Let's rock.
Aha.
Unit mission failed.
No i o to w tym chodzi? Co ja mam to zrobić? Zaatakować ich?
Hmm. Dobra. To taka zapowiedź, bo chyba dłużej spędzimy nad tą misją. Więcej czasu, zdecydowanie. Ale z racji, że akurat no dzisiaj nie mam za dużo czasu, żeby wam nagrać, więc nagram wam takie, takiego shorta i, i to będzie zapowiedź po prostu tego, co się wydarzy w przyszłości na kanale, jeżeli chodzi o misję opowieść Tani. Także trzymajcie się i do usłyszenia.